Cześć, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj zagramy sobie w nową serię. Przepraszam was bardzo za długą przerwę w nagrywaniu odcinków, ale cóż, niestety nie mogłem <clears throat> nagrywać, ale mam dla was coś nawet spoko. Gramy dzisiaj w GTA Liberty City Stories. Super gierka na telefon. Jest, nie jest spiratowana ani nic. Mam ją po prostu zainstalowaną, oryginalną. To już możemy pominąć, bo to są takie, wiecie, jak oni się nazywają? Technical Directors, wiecie, i tak dalej, reżyserzy i w ogóle. No, także to pominiemy sobie. Zagramy sobie. Gram Resume, bo grałem, zacząłem grać i mam, nie wiem, no może z 1000 dolarów. Przeszłem dwie misje, max dwie misje. No mówię, mam 1183 dolary. To nie jest jakaś masa pieniędzy. Musimy oczywiście tylko sobie teraz zmienić strój na normalny i jechać do ziomeczka, który się nazywa JD. To nie jest JD, jak wiecie, jakie słowo pewnie. Każdy raczej zna to wyrażenie. Ja nie przeklinam na swoich filmach. Ale mam super furkę. Z wyglądu jest taka średnio, średnio, średnio. Ale jest super, jest strasznie szybka. Mówię wam, z wyglądu jest taka, takie 5 na 10. Ale jest bardzo szybka. Patrzcie na to. Aha, już Messenger się odzywa. Patrzcie, jakie to jest szybkie. Dobra, jedziemy sobie do JD. On jest tutaj gdzieś. Mówię wam, ja znam mapki GTA lepiej niż naprawdę. Lepiej niż swoje miasto. Tu sobie gdzieś podparkuję. Albo nie, wiecie co? Sorka, że tak ten, ale wrócę do domu, odłożę furkę. Wezmę sobie jakąś z miasta, dlatego, że po tej misji gierka może mi się nie zapisać. Znaczy nie tyle co nie zapisać, po prostu mogę stracić to auto. Nie dlatego, że je Wow, man! Obracę się z powrotem. Okej, bo im dłużej samochód stoi na dachu, tym po prostu bardziej się rozwala i potem jest ogień, on wybucha i wiecie. Dobra, wparkujemy sobie furkę do garażu.
Gra się zamknie? Zamknie się, okej. Idziemy po jakieś moto, coś wiecie. Do rozwalenia totalnego, żeby nie było, wiecie, potem ten, że rozwaliłem swoją ulubioną furę i w ogóle takie te, nie? Gliną jechać, jeździć nie będziemy. Tu mamy crossa, okej. Lecimy na crossie. Jedziemy to, oh man! Wstawaj. Cholera. Poszukam może lepiej ścigacza, to będzie lepszy pomysł. Tak wam powiem, że to będzie raczej lepszy pomysł. Skaczę, bo szybciej się po prostu, że tak powiem, przemieszcza. Tu coś jedzie. Tu coś jedzie. Dobra, wezmę tego crossa już. Powiem wam, że na motocyklu 100 razy szybciej można się poprzemieszczać, więc to jest taki plus, nie? Jak dla mnie. Dobra, jedziemy sobie do JD. Mówię wam, ja znam GTA Liberty City lepiej niż swoje miasto, bo grałem w tą grę dość długo. I tutaj mamy na przykład klub JD. Teraz wam powiem taką rzecz, że po prostu nie będę, ja będę pomijał te wszystkie tutaj przejścia i tak dalej, bo one są bez sensu. I w ogóle. Get DJ, D, ja cały czas mówię DJ. JD Van, okej. Ej, no. Nie będzie busteda. Nie będzie. Stop Nergil. Aha, i one mi dają hajs, tak? Nie, będzie busted. Busted. Mission failed, no bo zostałem złapany przez policję. Świetnie, świetnie. No aha, no i jestem w tym. Jak to się zwie? No, jak to się nazywa? Kurczę, nigdy nie umiem sobie przypomnieć. Na komisariacie. Och, ja cię. Dobra, 3, no, 4, 5. Nie ma 5 gwiazdek. No tak. Ale lipa. Dobra. Okej. Dobra. Wiem, bastard arrested while on mission, this taxi will appear. Czyli taksi po prostu dowozi mnie do miejsca tej misji, żeby mi było po prostu szybciej tam dotrzeć, tak? Okej. Tutaj pewnie stać taksówka. Nie o, stoi taksówka. No i teraz popatrzcie, wsiadam sobie na spokojne taksóweczki. Piszę na dole taksi. Jedziemy. Ona nas podwozi, wychodzimy. Nie wiem, czy zabiera nam hajs, czy nie. Tak, zabiera nam hajs 10 dolarów.
Wchodzimy sobie tutaj. Nie może teraz nas złapać glina. <clears throat> Okej, get in JD van. Siadamy do vana od JD. Aha, zlagowało się, spoko. Dobra. Outlet 7. Okej. Jezus, no suńcie się, ja nie mam czasu. I musimy po prostu zatrzymywać dziewczyny z, to się nazywa Red Light District. Okej. Jedziemy. Dlatego JD musimy po prostu zatrzymywać dziewczyny. One mu dają hajs. Ogarniam, jak to działa. Mniej więcej. Aha, muszę wrócić na red light, ok, bo gdzieś wyjechałem. Spoko. O nie, kill the pimp. On będzie teraz uciekał. Ciekawe, w którą stronę ucieknie. No wiedziałem. Przepraszam was. Serio? Gdzie ten skurczysyn? Tu jest byczek. Okej, mam wziąć jego hajs. Okej, ogarniam teraz. Aha, on mi daje dużo hajsu, tak? Spoko. Wsiadam do vana. I muszę wrócić znowu na red lighta. Bo znowu wyjechałem. Okej, jesteśmy z powrotem. Muszę szukać. Tutaj jest. Okej. Jeszcze 400 dolców, to nie jest aż tak źle. Okej. Tu sobie zawiniemy. Może tutaj ktoś będzie. Wiem, że na głównej ulicy tam też są. O, czekaj, ktoś tu jest. Tu na zakręcie chyba. Okej. O, dużo hajsu dała, spoko. No nie, jak będzie kill the pimp.
Oho, ale go zaszczeliłem. Get DJ Van. Jeszcze 195 dolarów, to nie jest jeszcze, o. Tu mamy jeszcze kogoś. 110, no więcej byś dała. Hojna jesteś. Tu na głównej też wiem, że są. Tu jest. Okej, jeszcze 25 dolców, to nie jest naprawdę jakieś wielkie. No nie. Czas mi się kończy. No nie, mission failed, super, no świetnie. Dobra, ja wam dziękuję za ten odcinek. Jeżeli on się wam spodobał, to oczywiście lajka na kanale. Oczywiście subskrypcję. Im więcej subskrypcji, pamiętacie mój, jak to się zwało? Pamiętacie moją obietnicę? 50 subskrypcji, przepraszam, 25 subskrypcji na kanale i odcinki będą wrzucane częściej. Mam nadzieję, że seria z GTA Liberty City Stories się przyjmie. No dobrze, także ja wam dziękuję za ten odcinek. Trzymajcie się ciepło i cześć.